Magda Adamowicz, dobry wieczór. Prognozy do końca tygodnia są bardzo dobre, bo prawie nie ma w nich deszczu. Sytuacja hydrologiczna na południowym zachodzie Polski pozostaje jednak trudna. Na 60 wodowskazach cały czas przekroczone są stany alarmowe, a fala kulminacyjna do Wrocławia ma dotrzeć tej nocy. Zobaczmy szczegółową prognozę pogody. Na początek przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem. Polska pozostaje pod wpływem układu barycznego wysokiego ciśnienia. Jest na tyle stabilny i na tyle rozległy, że będzie nam pilnował pogody do końca tygodnia. Ale tutaj widzimy jeszcze rozmywający się front atmosferyczny, który w ciągu najbliższych godzin przyniesie nam jeszcze przelotne opady deszczu. Te jednak nie przełożą się negatywnie na sytuację hydrologiczną w Polsce. Sporo intensywnych opadów deszczu mamy natomiast nad Włochami, bo tutaj kolejny układ baryczny niskiego ciśnienia. Do Polski dopływają teraz suche, kontynentalne masy powietrza. To oznacza temperaturę oscylującą wokół 20-25 stopni, a więc bardzo przyjemnie. Najcieplej, najgoręcej cały czas jest na południu Hiszpanii i w Grecji, bo tutaj lokalnie temperatura przekracza 30 stopni. Ta noc, tak jak zapowiedziałam, z przelotnymi opadami deszczu. Jeszcze teraz wygasające burze mamy na Podkarpaciu i w Małopolsce. Później tylko deszcz do 10 litrów wody na metr kwadratowy. W pozostałych regionach możliwe mgły, które lokalnie będą ograniczać widzialność. Na termometrach w nocy 10 stopni w Krakowie i w Suwałkach, 12 stopni w centrum, a najcieplej będzie w Gorzowie Wielkopolskim. Tutaj 14 stopni. W ciągu dnia cały czas będziemy pod wpływem wyżu. To oznacza na ogół bardzo słoneczną pogodę, bardzo przyjemną aurę. Jeszcze nad ranem będą pojawiać się mgły, ale te będą stopniowo zanikać. Na termometrach od 20 stopni w Krakowie i w Katowicach, 23 stopnie w centrum. Najcieplej będzie na północy, tutaj 25 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, choć miejscami może powiać mocniej, a ciśnienie będzie się wahać. Na barometrach w Warszawie 1015 hektopaskali. Co przyniosą nam kolejne dni? Zobaczmy. Piątek i sobota cały czas pod wpływem wyżu. To oznacza stabilną, słoneczną aurę. Na termometrach bardzo zbliżone wartości. W piątek od 22 do 25 stopni, a w sobotę od 22 do 24 stopni na Suwalszczyźnie. Kolejne dni również bardzo słoneczne. Najważniejsza informacja jest taka, że również bez deszczu. Na termometrach od 20 do 24 stopni w niedzielę, a w poniedziałek znowu powtórka. Bardzo przyjemnie, 20 stopni na północy i 23 stopnie na południu kraju. Teraz o pogodzie to wszystko. Spokojnego wieczoru.
Magda Adamowicz, dobry wieczór. Nad Polską Południową rozciąga się teraz aktywny front atmosferyczny, który przynosi opady deszczu od Podkarpacia aż po Dolny Śląsk. Najtrudniejsza sytuacja aktualnie panuje w Małopolsce. Tam opady do 40 litrów wody na metr kwadratowy, a wiatr lokalnie osiąga prędkość do 90 km na godzinę, więc proszę na siebie uważać. W ciągu nocy burze będą wygasać, ale opady deszczu będą jeszcze pojawiać się w pasie południowym. Niedużo, do 10 litrów wody na metr kwadratowy, a więc nie powinno to znacznie wpływać na i tak już trudną sytuację hydrologiczną na południowym zachodzie kraju. W pozostałych regionach bez opadów, ale lokalnie mogą pojawiać się też mgły ograniczające widzialność. Temperatura w nocy spadnie do 10 stopni w Krakowie i w Suwałkach. 12 stopni zobaczymy w nocy w centrum, a 14 w Szczecinie i w Gorzowie Wielkopolskim. A w ciągu dnia znajdziemy się pod wpływem układu barycznego wysokiego ciśnienia. Już cały kraj bez wyjątku, a więc nie prognozujemy żadnych opadów. Momentami będzie nawet słonecznie, zwłaszcza na północy. Tutaj najwięcej słońca i też najcieplej, nawet 25 stopni. 23 stopnie w Łodzi, 24 w Warszawie. Najchłodniej, ale wciąż 20 w Katowicach i w Krakowie. Wiatr słaby, umiarkowany, ale miejscami może powiać mocniej, a ciśnienie będzie się wahać. Na barometrach w Warszawie 1015 hektopaskali. Kolejne dni na szczęście.